Pa, pararam, pa. Dobra, stop. I teraz w następnym takcie e, pan robi tylko w miejscu tup, tup, a pani się pod ręką e, krokiem walczyka obraca. Tak? Czyli powtórzymy cały element, czyli tak, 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 tak i pani się na dwóch taktach obraca, a pan robi tylko tup, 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 tup. Dobra? Uwaga i hopsa, sasa, hopsa, sasa, pod ręką, pod ręką. Dobra? I teraz chwytacie się, chwytacie się. Tak. E, obrót. Tak. No, prawą. Tak. Teraz chwytacie się już normalnie jak do tańca. I najpierw są dwa kroki dostawne, czyli dostawiamy, dostawiamy i jeszcze jeden w przód, a potem jest na krzyż. Czyli Państwo, drodzy Państwo, tak. Dostawiamy, dostawiamy, do przodu i na krzyż. Tak? I na tym na krzyż skończymy chwilowo. Uwaga, tańczymy ten dostawiany, dostawiany i na krzyż. Uwaga i dostawiamy, dostawiamy, do przodu i na krzyż. Dobra? To teraz cały ten element i z tymi nogami na krzyż musicie zostać, bo potem będzie dalej. <laughs> Dobra, uwaga, czyli zaczynamy od tego hopsa sasa, hopsa sasa. Panie się obracają, a potem jest dostawiany, dostawiany, do przodu i na krzyż. Dobra? I hopsa sasa, hopsa sasa, pod ręką, pod ręką. Dostawiamy, dostawiamy, do przodu i na krzyż, na krzyż. I powinniście wszyscy stać nogami na krzyż teraz. <laughs> A nie stoicie. <laughs> Dobra, jeszcze raz ten sam element. Uwaga. I już potem jest od nowa to samo, więc już nie problem. I hopsa sasa, hopsa sasa, pod ręką, pod ręką. Dostawiamy, dostawiamy, do przodu noga i teraz na krzyż jest. Dobra. I słuchajcie, i zobaczcie, jak jesteście na krzyż, to to jest jednocześnie początek dalszego. Czyli jest znowu hopsa sasa, hopsa sasa, od nowa, tak? Dobra, czyli będą dwa kroki. Ten krzyż to już jest początek następnego, hopsa sasa, tak? Kiedy jesteście na krzyż, to jest od razu początek następnego, y, od początku się jedzie. Zobaczycie, że to jest proste. Uwaga, jedziemy od początku. I hopsa sasa, hopsa sasa, pod ręką, pod ręką, dostawiamy, dostawiamy, do przodu i na krzyż, na krzyż. Hopsa sasa, hopsa sasa, pod ręką, pod ręką, dostawiamy, dostawiamy, do przodu i na krzyż, na krzyż. Hopsa, hopsa sasa, pod ręką, pod ręką, dostawiamy, dostawiamy, krok do przodu, teraz na krzyż. Słuchajcie, większość z was widzę, popatrzcie tylko chwileczkę. Większość z was robi za wcześnie tego krzyża.
Tak? Zobaczcie tylko, bo jest tak. Dostawiamy, dostawiamy i jeszcze jest jeden krok do przodu i dopiero potem jest na krzyż. Tak? A y, y, część z Państwa, duża część robi, że jest dostawiają, dostawiają i od razu na krzyż, a nie jest tak. Tak? Jak gdyby robimy trzy kroki do przodu. Drugi dostawiony, trzeci jeszcze, ale już na krzyż. Tak? Jeszcze raz spróbujemy od nowa. Hopsa sasa, hopsa sasa pod ręką. Uwaga i hopsa sasa, hopsa sasa pod ręką, pod ręką. Dostawiamy, dostawiamy, do przodu i na krzyż, na krzyż. Hopsa sasa, hopsa sasa pod ręką, pod ręką. Dostawiamy, dostawiamy, do przodu i na krzyż, na krzyż. Hopsa sasa, hopsa sasa pod ręką, pod ręką. Dostawiamy, dostawiamy, do przodu i na krzyż, na krzyż. Dobra, stop. I teraz słuchajcie tak. Tańczy się to y, trzy razy w miejscu. Trzy razy w miejscu, a za czwartym razem puszczamy pannę na tym obrocie, puszczamy pannę do przodu. Y, czyli, y, gdzie jest Patryk? Gdzie jest Patryk? Tu jesteś Patryk, tak? Czyli y, popatrzcie wszyscy na Patryka. Ja, za, ja zamiast pani będę tańczyła, przepraszam, że panią tu wyrzucam z koła. Czyli zobaczcie, to będzie teraz tak. No proszę popatrzeć. I hopsa sasa, hopsa sasa, pod ręką, pod ręką. I teraz pan tańczy z tą panią, a ja już tańczę z tym panem. Na następnym takcie jest dalej i dalej. I tańczymy tak długo, tak, tańczymy tak długo, aż znowu pani wróci do swojego pana. Tak długo tańczymy, tak? E, trzy razy w miejscu i za czwartym razem puszczamy panią w ruch, że tak powiem. <laughs> E, a trzy razy pod ręką swojego własnego partnera, tak? Trzy razy pod... Ja, jakby zacznie kapela grać, to kiedy będziecie mieli przesunąć już panią dalej, to ja powiem, że teraz już